Jacek Balcerak jest mieszkańcem podwarszawskiej miejscowości Postoliska. Jak każdy ma swoje zainteresowania i pasje. Jedna z nich narodziła się poprzez chęć niesienia pomocy. Od kilku lat wyznacza sobie na mapie Polski trasy, a później wyrusza w drogę, zawsze w ramach wspierania potrzebujących. W czasie obecnej wędrówki znalazł się także w naszym regionie. Postanowił opowiedzieć nam, komu tym razem pomaga.
Kinga ma czternaście lat, jest mieszkanką gminy Szadek w województwie łódzkim i mimo tego, że ma czternaście lat, przeszła już czternaście operacji. Bardzo doświadczona przez los. Urodziła się z chorobą, która nazywa się artrogrypoza. To jest taka wrodzona sztywność stawów, nie pozwalająca jej stawać, zginać kolan. I cały czas miała wyprostowane te nogi. Od siedzącego trybu życia weszła kamienica nerkowa, problemy z, z kręgosłupem, więc to życie pasmo bólu, gdzieś tam było pasmem bólu. Naturalnym takim odruchem było, że jak już zaczęliśmy pomagać jej, no to chcemy do końca jej pomóc. No i stąd ta moja droga, stąd ta opowieść właśnie o Kindze, o, o tej jej chorobie, no i chęć zainteresowania Państwa, no bo, bo dzięki temu, że, że, że Państwo wiecie o niej, jest szansa, że ta dziewczyna już będzie mogła oglądać ten świat swój z perspektywy nie takiego wózka z metra, tylko ze swojego pełnego wzrostu.
No i poszedł, i to dosłownie, bo na własnych nogach i bez balansu codzienności. Ciekawa jest jednak trasa, którą sobie wyznaczył.
Tą trasę wytyczyli dwaj sąsiedzi Kingi. Oni tą trasę przejechali w ubiegłym roku na rowerach w czterdzieści osiem godzin, więc ja poszedłem troszeczkę im ich, tras, ich trasą, ale wcześniej miałem przejście Polski z północy na południe, z miejscowości Przemyśl do Świnoujścia. W ubiegłym roku z kotem przeszliśmy dla Darii i dla Justyny. Więc teraz takim naturalnym skojarzeniem było przejście ze wschodu na zachód, aby gdzieś tam ten krzyż Polski domknąć.
Droga nieprzypadkowa. Pan Jacek chce dotrzeć do wielu osób na trasie. Ale nie idzie sam. Towarzyszy mu kompan, który co prawda podczas przemierzania kolejnych kilometrów za wiele się nie odzywa, ale za to wiernie wspiera i sprawia, że podróż jest ciekawsza.
Ja się łapię na tym, że mówię do wszystkich my idziemy, my idziemy i ludzie się rozglądają, z kim ja idę. Yy, tak, kot jest, kot jest ze mną, kot to jest taki mój przyjaciel, którego dostałem właśnie od Kingi, dla której ta, ta moja obecna trasa jest. Yy, pierwszego dnia już na tyle się zaprzyjaźniliśmy, że wszedł mi do kaptura i właściwie od półtora roku już nie odstępuje ode mnie na krok. Yy, no i ja pomyślałem sobie, że no zostawię go na miesiąc na pewno ze sobą. Testowo go wziąłem na naszą poprzednią wędrówkę, kiedy przeszliśmy razem tysiąc kilometrów. Okazuje się, że świetnie się znajduje w, w takich warunkach, jak jesteśmy tutaj, świetnie odnajduje się w namiocie, lubi przyrodę, więc no, wymarzony druh do, do takich wędrówek i, i super, że jest ze mną, bo to też mi jakoś tam pomaga w tej drodze, kiedy, kiedy no mam do kogo otworzyć czasami te usta, będąc <laughs> samemu w lesie.
Zwierzę zostało podarowane panu Jackowi właśnie przez Kingę. Od tej pory stali się nierozłączni. Od tego czasu udało się uzbierać fundusze na jedną operację. Schorzenie jednak jest dużo poważniejsze i trwa walka o odzyskanie pełni sił i zdrowia. Największym marzeniem dziewczynki jest móc odebrać szkolne świadectwo o własnych siłach, własnych nogach, bez pomocy ortez czy chodzika. Wierzymy, że cel zostanie osiągnięty, a panu Jackowi życzymy braku nieprzyjemnych niespodzianek na dalszej trasie. Więcej informacji o działaniach pana Jacka i chorej Kindze odnaleźć można na stronie nowy świat kropka c k na Facebooku.